Drużyna siatkarzy BTS-u Elektros jest liderem dolnośląskiej trzeciej ligi siatkówki. Stało się to po pokonaniu na własnym boisku drużyny Średzianin Środa Śląska 3-0. Przed samym meczem zawodnicy uczcili chwilą ciszy niedawno zmarłego tragicznie Krzysztofa Barana, siatkarza i trenera siatkówki pochodzącego z Bolesławca.
Zanim rozpoczniemy spotkanie, uczcimy minutą ciszy tragicznie zmarłego Krzysztofa Barana, naszego siatkarskiego kolegę wywodzącego się z Bolesławca, znanego oraz bardzo cenionego w siatkarskim środowisku naszego miasta.
Mecz BTS-u z LZS-em Średzianin Środa Śląska to mecz na szczycie, ponieważ to dwie drużyny z czołówki tabeli. Gospodarze to lider zestawienia, a goście wicelider.
Czeka nas, myślę, że ciekawe widowisko. Szkoda, że bez publiczności. Na naszej stronie facebookowej będziemy prowadzić transmisję na żywo. Myślę, że będzie dzisiaj bardzo ciekawe widowisko. Oby skończyło się bez kontuzji. Zespół jest bardzo mocno BTS-u Elektros przygotowany do tego spotkania.
I pokazała to już pierwsza odsłona tego meczu. Obie drużyny wyszły na parkiet mocno skoncentrowane. Set toczył się jednak pod dyktando gospodarzy. Nie były to jednak fajerwerki, bo punkty trzeba było mozolnie gromadzić, uważając przy tym na to, by jak najmniej popełniać błędów, z których punkty mógł otrzymać rywal.
Mecz widać zacięty. No cóż więcej powiedzieć, no. <laughs> Gramy. Póki co jeszcze gramy. Nie wiadomo, jak to dalej będzie z COVID-em, ale być może w tym roku liga dotrwa do końca i mam nadzieję, że tak będzie i że my będziemy mistrzem.
To jest oczywiście jeszcze otwarte, ale w tym meczu to bolesławianie z seta na set przybliżali się do tej odległej jeszcze perspektywy. Drugi set miał podobny przebieg do pierwszego, a w wyniku okazał się identyczny, ponieważ i tego seta BTS zdobył wynikiem 25-20. Przy stanie w setach 2-0 trzeci set jest zawsze próbą przełamania złej passy dla przegrywającego, a dla wygrywającego szansą na szybkie zakończenie całego meczu. Próba przełamania jednak zupełnie nie udała się Średzianom. Bolesławianie więc wynikiem 25-14 zdecydowanie potwierdzili swój prymat na boisku w tym meczu. Jego wynik 3-0 umocnił zaś gospodarzy na pozycji lidera trzeciej ligi, dając przewagę 3 punktów nad wiceliderem, którym pozostała drużyna ze Środy. Przed bolesławieckim teamem teraz 2 tygodnie przerwy do kolejnego meczu, który rozegra na wyjeździe w Strzelinie z tamtejszymi Tygrysami. Tygrysy plasują się obecnie na przedostatnim miejscu tabeli, ale drużyna ta rozegrała na razie tylko 3 mecze przy 4 już meczach Bolesławian.